Plecy nam robią, uważajcie.
Z ewoluterem. Strzelałem się z ewoluterem w Viperach, puściłem Towa, a między nami przelatywał jet. Wrzuciłem to na grupę też kiedyś. I tego jeta jebłem z Towa.
A ja raz na tej mapie, gdzie są te armaty, na te kule armatnie, tej wodnej, nie?
No.
No, stanąłem, wystrzeliłem z niej i kula wpadła do wody.
<laughs>
<laughs> Dobre, nagrałeś to?
Nie nagrywałem.
Kurwa.
Kurwa.
Bo tu wszyscy na odpowiedź czekają i kula wpadła do wody.
Nie ma to jak, nie ma to jak, nie ma to jak odpowiednie budowanie napięcia, co?
Ty.
Tak. Bo nie wiem, kto ci teraz uwierzy w to, nie?
No, ja się zatrzymałem, człowieku, ja się zatrzymałem, żołnierzem czekam, co odpowiesz.
Bez kitu, kurwa. Wszyscy wyczekują, a to taki boom, kurwa, nara, elo.